Szanowni Państwo, dzień dobry wszystkim. W imieniu pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu Polskiego Koncernu Naftowego Orlen oraz pani Agnieszki Żyro, prezes zarządu Anwilu, spółki należącej do grupy Orlen, chciałabym powitać wszystkich szacownych gości na inauguracji budowy trzeciej linii do produkcji nawozów azotowych. Witam szczególnie serdecznie przedstawicieli Sejmu i Senatu R P, przedstawicieli władz wojewódzkich, przedstawicieli władz samorządowych województwa kujawsko-pomorskiego, przedstawicieli władz miasta Włocławka. Witam przed-, przedstawicieli wykonawcy inwestycji. Witam członków zespołu projektowego. Witam także przedstawicieli związków zawodowych działających na terenie Grupy Orlen. Witam członków Rady Nadzorczej oraz członków zarządów P K N Orlen i spółki Anwil. Szczególnie witam przedstawicieli mediów. Szanowni Państwo, rozpoczniemy dzisiejszą uroczystość od zaprezentowania animacji, która przybliży nas do tej ważnej inwestycji.
Demografowie wskazują, że do końca wieku będzie nas jedenaście miliardów. Dlatego produkcja rolna musi wzrosnąć aż o sześćdziesiąt procent. Będzie to możliwe tylko dzięki zwiększonemu i przemyślanemu wykorzystaniu przede wszystkim nawozów azotowych. To właśnie je stosuje aż dziewięćdziesiąt pięć procent rolników w Europie. W Polsce jednym z czołowych producentów tego rodzaju nawozów jest Anwil, włocławska spółka z grupy Orlen. Pod względem mocy wytwórczych plasuje się na drugim miejscu w kraju i trzynastym na starym kontynencie. Anwil dostarcza najwyższej jakości produkty, w tym saletrę amonową oraz saletrzak Anwil, do ponad trzydziestu krajów. Dzięki lokalizacji w centrum Polski jego produkty szybko trafiają do klientów i na pola uprawne. Krajowe rolnictwo zmienia się bardzo dynamicznie, jednak poziom zużycia nawozów jest nadal niższy niż średnia unijna i dużo niższy niż na przykład w Niemczech, Belgii czy Francji. Analitycy przewidują, że w Polsce nastąpi wzrost poziomu nawożenia. Przede wszystkim będzie rosło zapotrzebowanie na nawozy azotowe, zwłaszcza saletrzane. Właśnie dlatego Anwil do połowy dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zwiększy swoje zdolności produkcyjne o około pięćdziesiąt procent, z dziewięciuset sześćdziesięciu sześciu tysięcy ton do miliona czterystu sześćdziesięciu jeden tysięcy ton rocznie. Będzie to możliwe dzięki budowie trzeciej instalacji do produkcji nawozów azotowych. Jej uruchomienie wzbogaci portfolio produktowe Anwilu o saletrę grubą, saletrosiarczan amonu, saletrzak z siarką i saletrzak z magnezem o ulepszonych własnościach granuli. Na terenie chemicznej firmy powstaną trzy nowe instalacje produkcyjne ciągu nawozowego.
Instalacja do produkcji kwasu azotowego, instalacja do produkcji roztworu azotanu amonu, tak zwana neutralizacja i instalacja do produkcji nawozów metodą granulacji bębnowej. Pod koniec kwietnia Anwil podpisał umowę na budowę instalacji kwasu azotowego i neutralizacji będącą kluczowym etapem realizacji inwestycji, której całkowita wartość wyniesie około jednego i trzech dziesiątych miliarda złotych. Umowa na projektowanie, dostawę oraz budowę w systemie pod klucz instalacji kwasu azotowego o wydajności niemal tysiąca trzystu ton dziennie oraz neutralizacji o wydajności tysiąca dwustu ton dziennie została zawarta z firmą ThyssenKrupp Industrial Solutions A G. To pierwszy z trzech najważniejszych kontraktów, jakie zostaną podpisane w ramach strategicznego dla rozwoju włocławskiej spółki projektu. Dwa pozostałe będą dotyczyć budowy instalacji granulacji oraz instalacji pomocniczych. Anwil już teraz jest jednym z największych pracodawców na Kujawach i Pomorzu. Obecnie zatrudnia ponad tysiąc trzysta osób, a liczba ta zwiększy się po zrealizowaniu inwestycji nawozowej o kolejnych sto. Chemiczna firma jest też jednym z największych płatników podatków przekazywanych do budżetu miasta. Za dwa tysiące osiemnasty rok spółka odprowadziła siedemdziesiąt milionów złotych podatku, z czego prawie pięćdziesiąt procent lokalnie, bo aż trzydzieści pięć milionów złotych. W związku z rozwojem aktywów produkcyjnych we Włocławku wpływy z podatku, które pozostaną w regionie, mogą wzrosnąć aż o około pięćdziesiąt milionów złotych rocznie. Anwil intensywnie się rozwija. Filarami jego sukcesu są codzienne zaangażowanie pracowników, systematyczne zwiększanie efektywności produkcyjnej, a także stałe podnoszenie dostępności operacyjnej instalacji. Anwil. Siła wzrostu.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana Daniela Obajtka, prezesa zarządu P K N Orlen.
Mam pewien smutek, bo wzięli to z mojego przemówienia. Szanowni Państwo, rok temu zapowiadaliśmy bardzo duże inwestycje, bardzo duże inwestycje w zakresie rozwoju przemysłu petrochemicznego. Jesteśmy bardzo dobrze zlokalizowani w tej części Europy. Nasza firma Orlen i wszystkie firmy w grupie nie tylko ma znaczenie dla polskiej gospodarki, ale ma znaczenie dla całego regionu. I to są jedyny czas, kiedy możemy to znaczenie wykorzystać. To jest czas, w którym musimy się bardzo szybko rozwijać. To jest czas, w którym musimy zaspokajać rynki. To jest czas, kiedy musimy się łączyć, integrować, by obniżać swoje koszty. To jest czas, kiedy musimy wchodzić w nowoczesną, innowacyjną produkcję. To jest czas, który musimy wykorzystać. I tak też robimy. Ja wraz z zarządem i nie tylko ze swoim, ale z zarządami spółek w grupie bardzo ciężko w tym zakresie pracujemy. Rok temu zapowiedzieliśmy wielki plan rozwoju przemysłu petrochemicznego. Zaczynamy go realizować. To jest plan, który dotyczy zarówno gospodarki polskiej naszej, ale i to, co powiedziałem, ten rozwój petrochemiczny będzie miał również niesamowity wpływ na rozwój innych gospodarek. Tam, gdzie jesteśmy swoją obecnością, a ponad sześćdziesiąt procent dochodów Orlenu to są rynki zagraniczne. Proszę Państwa, w tym planie oczywiście jest kilka etapów do realizacji. To są, proszę Państwa, duże etapy. To jest fenol, to są olefiny, to są pochodne aromatów, to jest baza badawczo-rozwojowa i właśnie miesiąc temu wbiliśmy łopatę do budowy najnowocześniejszej w Polsce bazy badawczo-rozwojowej. Jednej z nowocześniejszych w Europie. Bez tego firma będzie miała zawsze problem z rozwojem. Dziś połączenie badań z nau- nauki z biznesem jest niesamowicie ważne, ponieważ to biznes wie, co potrzebuje i ten biznes musi być połączony z nauką. Inne firmy, inna nasza konkurencja już czterdzieści lat temu takie bazy badawczo-rozwojowe posiadała i dziś posiada własne patenty, własne licencje i my również musimy bardzo szybko gonić naszą konkurencję w tym zakresie. Musimy mieć swoje centrum badawczo-rozwojowe, musimy wykorzystać naszą naukę, musimy wykorzystać naszych wspaniałych ekspertów, fachowców, musimy ten biznes zapinać, ponieważ my ciągle musimy inwestować, proszę Państwa. Firmy petrochemiczne, rafineryjne to nie są firmy, które mogą być tylko i wyłącznie administrowane, proszę Państwa. To jest produkcja. Ona musi być co roku innowacyjna, więc bez budowy centrum badawczo-rozwojowego byłby wielki problem. To jest stagnacja, proszę Państwa. Przy stagnacji nie rozwija się firma, ani nie rozwija się, ani nie rozwija się gospodarka, zwłaszcza że Orlen ma bardzo duży wpływ na całą gospodarkę. Więc zaczęliśmy od bazy badawczo-rozwojowej. Mamy bardzo ambitne zadanie, ona musi w ciągu dwóch lat powstać i powstanie w ciągu dwóch lat. Następnym elementem, który jest, proszę Państwa, to jest właśnie tu budowa trzeciej instalacji nawozów. Pierwsza tona saletry amonowej wyszła z tego zakładu w siedemdziesiątym pierwszym roku. I od tego czasu nie było w tym zakładzie tak dużych inwestycji. A przez dwadzieścia lat tak naprawdę to były tylko inwestycje remontowe. Czyli ta inwestycja przedłuża żywotność tej firmy, proszę Państwa. Bez tej inwestycji ta firma z czasem i produkcja nawozów straciłaby swoje znaczenie.
Zmieniają się cały czas regulacje również unijne, proszę Państwa. Być może za paręnaście lat nie będzie stosowany ten wyrób nawozów, który jest. Więc trzeba iść w nowoczesne nawozy. Trzeba to bardzo mocno o, w tym zakresie rozwijać. Nawozy to nie tylko biznes, proszę Państwa. To jest jeden etap. Jesteśmy spółką akcyjną. Biznes jest najważniejszy, ale również jest bezpieczne, bez, ważne bezpieczeństwo gospodarcze, bezpieczeństwo żywnościowe w Polsce. To jest również bardzo ważne. Dziś myślę, że skończymy tę inwestycję w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i od tego czasu zasilimy rynek nowoczesnymi nawozami. To będzie około pół miliona ton więcej. To jest też swojaki sposób na dywersyfikację dostaw, ale tym razem nawozów. Bo około miliona tysięcy ton rocznie nawozów jest importowane ze strony wschodniej. W momencie, kiedy wyprodukujemy pół miliona ton, zrównoważymy. To również jest proces dywersyfikacji. Ale to jest również proces stabilnej ceny, co jest bardzo ważne, proszę Państwa. Jeżeli produkcję mamy w Polsce, możemy liczyć na pewną stabilizację cen nawozów. A to jest bardzo ważne dla całej gospodarki, proszę Państwa, bo dziś rolnictwo pracuje przy minimalnym zysku. W momencie, kiedy są pewne zmiany i kursowe, i inne, to powoduje destabilizację taką cenową w tym zakresie. Więc bardzo ważne jest, żebyśmy jak najwięcej właśnie nawozów wyprodukowywali w Polsce, ponieważ te nawozy coraz większe mają znaczenie, proszę Państwa. Coraz większe znaczenie, ponieważ gospodarka jest tak ułożona, że w jak najkrótszym czasie trzeba wyprodukować jak najwięcej, by być konkurencyjnym. Również, proszę Państwa, w rolnictwie to jest taka sama zasada. Więc to też powoduje taką stabilność. To jest duży wkład grupy Orlen do bezpieczeństwa żywnościowego kraju. To jest duży wkład, proszę Państwa, do rozwoju Włocławka. Tu jest, to jest stabilność tej firmy na następne dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. I powiem Państwu jeszcze jedno. Oczywiście spółka akcyjna, wszystkiego nie mogę powiedzieć, ale to nie jest ostatnia inwestycja w tym terenie. To nie jest największa, ani nie jest jeszcze ostatnia inwestycja w tym terenie. Również planujemy, myślimy, analizujemy dalsze gałęzie rozwoju w tym terenie. Oczywiście sądzę, znając tempo zarządu, będzie, będzie szybko Państwo zostaniecie o tym poinformowani. Ale zaczynamy właśnie od rozwoju tej trzeciej linii nawozów, która jest bardzo, bardzo znacząca. To, co było na tym filmiku, pierwszy etap mamy za sobą, umowa jest podpisana. To jest etap kwasu azotowego, to jest utylizacji, pozostałe, pozostałe generalnie Pozostałe inwestycje, czyli, czyli granulacja i, i również instalacje pomocnicze, przepraszam, neutralizacja. Pomyliłem się. Pozostałe inwestycje, oczywiście również umowy są negocjowane. Więc bardzo szybkim etapem będziemy tą inwestycję realizować. Ale to nie są tylko i wyłącznie te inwestycje. Również, proszę Państwa, mamy cel wskaźnikowy, gdzie przygotowujemy się do dużych inwestycji związanych z biododatkami do paliw. Również, proszę Państwa, pozostałe spółki grupy bardzo mocno będą inwestować, już inwestują. To są, to są biopaliwa, to są dodatki do biopaliw. To jest generalnie, to jest etanol, bioetanol drugiej generacji, proszę Państwa. To są inne również dodatki, gdzie bardzo mocno będziemy się rozwijać i budować, proszę Państwa, swoje kompetencje, by nie importować, ale wykorzystać nasze rolnictwo o, do tego rozwoju. To jest bardzo mocny rozwój Płocka, proszę Państwa. To jest bardzo mocny rozwój spółek poza naszymi granicami. To jest pogłębiony przerób na Litwie. To jest bardzo ważna inwestycja, która jak gdyby wzmocni tą rafinerię i ona będzie odporna na czynniki makroekonomiczne. Zdecydowanie będzie bardziej odporna, będzie miała większy uzysk przy przerobie ropy. Już wszystkie rafinerie mają właśnie ten pogłębiony przerób. To jest, proszę Państwa, zakup Unipetrolu, dalsze wykupienie Unipetrolu, co było rzeczą bardzo ważną. To jest akwizycja Lotosu. To jest rzecz również ważna, proszę Państwa. Pragnę uspokoić, zmieni się tylko właściciel. My mamy pewne plany rozwojowe również, proszę Państwa, z Lotosem. W ten sposób wzmocnimy się, proszę Państwa, jako koncern zdecydowanie wzmocnimy się i zdecydowanie będziemy mieć większy wpływ na gospodarkę. I te całe dynamiczne, cały ten dynamiczny rozwój nie miałby miejsca, gdyby zarząd Orlenu, zarząd spółek zależnych nie podejmował odważnych decyzji. Dziś w biznesie nie możemy oglądać się za siebie. Dziś w biznesie ten wzrost gospodarczy musimy wykorzystać. My nie możemy tym biznesem administrować. My musimy cały czas ten biznes rozwijać. Każdy przestój, każdy generalnie rok straty przy rozwoju biznesu jest uwstecznianiem tego, proszę Państwa, biznesu. I nie miałoby to miejsce, tu powiem Państwu cyfry, gdyby faktycznie w Polsce nie było pewnych zmian związanych i z gospodarką, które również łączą się z polityką, proszę Państwa. Podam Wam cyfry, które będziecie no zadziwieni. W ostatnich latach, od dwa tysiące piątego roku przez osiem lat, czyli dwie kadencje Platformy Obywatelskiej, Orlen zarobił pięć miliardów trzysta milionów około.
Przez trzy lata i jeden kwartał Orlen zarobił dziewiętnaście miliardów złotych. Przedtem powiedziałem pięć miliardów, przepraszam, dziewiętnaście miliardów. Proszę zobaczyć tą różnicę między pięcioma a dziewiętnastoma miliardami. Czyli musimy się dalej rozwijać. Też nie pozwolimy się kąsać, bo widzimy, że idziemy w dobrym kierunku. Widzimy, że budujemy i rozwijamy Orlen i rozwijamy polską gospodarkę. I bez pewnych zmian w Polsce nie byłoby takiej możliwości, proszę Państwa. Bez walki, z, przez to, że bardzo mocno rząd polski walczył z szarą strefą, z szarą strefą, pan premier Morawiecki bardzo mocno z mafiami paliwowymi. Dziś właśnie my jesteśmy beneficjentem tego. My przez to mamy takie zyski. Zyski mają akcjonariusze, zyski ma kraj, zyski ma budżet państwa. I to się liczy w miliardach, proszę Państwa. dwa tysiące piętnasty rok, proszę Państwa, dwadzieścia pięć miliardów wpływów do państwa. dwa tysiące osiemnasty trzydzieści sześć miliardów wpływu do państwa polskiego. Ja wiem, niektórzy mówią, miliardy za bardzo, nie wszyscy mogą sobie wyobrazić te kwoty miliardowe. Ale proszę Państwa, to jest fakt, to tak naprawdę jest. I, i przez to, że mamy te dochody, przez to, że mamy tę odwagę, możemy się rozwijać. Dla nas Anwil jest kluczową firmą w grupie. Dla nas Anwil jest taką perełką i musimy tą firmę w tym miejscu Polski rozwijać. Ale i też to jest nie tylko moja zasługa zarządu, to jest współpraca z parlamentarzystami, współpraca z związkami zawodowymi, która jest doskonała, współpraca z całą załogą. My wszyscy stanowimy jedną wielką rodzinę, musimy inwestować i musimy się, proszę Państwa, rozwijać. Myślę, że będziemy mieć tą przyjemność otworzyć tą produkcję. Myślę, że nie będziecie się tu niektórzy ociągać przy tej inwestycji. Sądzę, że ta inwestycja w dwa tysiące dwudziestym drugim roku będzie, proszę Państwa, wykonana. A cóż, Państwa zapraszam na następne inwestycje, które niebawem, niebawem zaczniemy, które będą mieć zdecydowanie jeszcze większy wpływ, proszę Państwa, na polską gospodarkę. Bardzo, bardzo serdecznie, bardzo mocno dziękuję za tak liczną obecność tu dzisiaj. Bardzo dziękuję za przygotowanie dzisiejszej wspaniałej uroczystości. Cieszę się, że jesteśmy wszyscy i że możemy wspólnie ten wielki program inwestycyjny tu w Włocławku świętować i być. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezesie, i serdecznie zapraszam panią poseł Joannę Borowiak o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość inicjującą jakże ważne dla polskiego przemysłu chemicznego przedsięwzięcie, ale też przedsięwzięcie historyczne dla Włocławka i naszego regionu, swój list adresowany do prezesa Anwil S A pani Agnieszki Żyro skierował prezes Prawa i Sprawiedliwości pan doktor Jarosław Kaczyński. Pozwólcie Państwo, że go odczytam. Szanowna Pani Prezes, z całego serca dziękuję za życzliwą pamięć i zaproszenie na uroczystość inaugurującą budowę trzeciej instalacji do produkcji nawozów azotowych. Bardzo byłoby mi miło wziąć udział w tym jakże ważnym dla polskiego przemysłu chemicznego wydarzeniu, ale niestety zmuszony jestem Panią Prezes poinformować, iż obowiązki wynikające z toczącej się kampanii wyborczej poprzedzającej wybory do Parlamentu Europejskiego na to mi nie pozwalają. Korzystając z okazji, pragnę życzyć Pani Prezes oraz społeczności Anwil S A wraz z rodzinami wszystkiego co najlepsze, w tym rzecz jasna dalszego dynamicznego rozwoju firmy. Proszę przyjąć moje najserdeczniejsze pozdrowienia i ukłony z wyrazami szacunku Jarosław Kaczyński. I pozwólcie Państwo tylko jedno zdanie od siebie. Jako poseł naszej ziemi, rodowita włocławianka, pragnę wyrazić ogromne podziękowanie za te odważne decyzje, które podjął zarząd. Dziękuję Panie Prezesie, dziękuję Pani Prezes. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani poseł i proszę o zabranie głosu panią Agnieszkę Żyro, prezes zarządu Anwil S A.
Bardzo dziękuję. Dzięki. Witam Państwa bardzo serdecznie. Przemawiać po szefie, to cóż, już wszystko zostało powiedziane. Ja bym tylko chciała podkreślić i bardzo podziękować, złożyć podziękowania na ręce pana prezesa Daniela Obajtka, całemu zarządowi P K N-u, który uwierzył w to, że faktycznie możemy to zrobić. To, że wyraziliście Państwo zgodę korporacyjną na realizację kolejnej inwestycji we Włocławku, jest dla nas bardzo ważne. To jest ogromne uznanie dla nas, ale również ogromny obowiązek i czujemy tę odpowiedzialność na naszych barkach. Także bardzo dziękuję Panie Prezesie, całemu zarządowi P K N-u bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, ta inwestycja to jest faktycznie rozwój Anwilu, to jest krok w przyszłość, nawet bym powiedziała skok w przyszłość, ponieważ to, co teraz zaczynamy, zostanie na następne kilkadziesiąt lat. I jest mi niezmiernie miło, że ze swoim zespołem mogę być tego uczestnikiem. Pozwolicie Państwo, że szczególnie chciałabym podziękować zespołowi projektowemu, który przez ostatnie dwanaście miesięcy wspólnie ze mną, tak właśnie pod moją tutaj, w mojej obecności, bardzo intensywnie pracował nad tym, żebyśmy mogli dzisiaj się spotkać i dzisiaj rozpocząć tę kolejną inwestycję.
Bardzo Państwu dziękuję. Ukłony dla całego zespołu projektowego, dla składam na ręce szefa tego zespołu, pana dyrektora Karola Podgórczyka. Bardzo Państwu dziękuję i jeżeli pozwolicie Państwo, to chciałabym uhonorować ich gromkimi brawami, bo to dzięki nim. Zespół projektowy to jedno, ale nie byłoby również tej inwestycji bez odważnych decyzji, które podejmowaliśmy wspólnie z zarządem Anwil S A. Bardzo dziękuję moim kolegom z zarządu, którzy wspólnie, wspólnie tworzymy zespół. Nie zawsze się zgadzamy, ale to powoduje, że jesteśmy bardzo efektywni i tak naprawdę podejmujemy jedyne i wyjątkowe decyzje. Bardzo Wam dziękuję za to. Chciałabym podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli w tym projekcie, ale zapewnić, że tak naprawdę dopiero rozpoczynamy ten najtrudniejszy etap, etap realizacji. I tutaj, dziękując za wytrwałość, za pracę, poproszę, żebyście Państwo również, żebyśmy się zwarli szyki i w ramię w ramię realizowali tę inwestycję, tak jak Pan powiedział, prezes Obajtek, żebyśmy w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaczęli sprzedawać nasze produkty. W związku z tym, panie prezesie, zrozumieliśmy wyzwanie i cel dla zarządu Anwilu, ale nie tylko. Ja wiem, panie prezesie, kwartalnie będziemy raportować. Szanowni Państwo, to jest ogromny rozwój nie tylko dla Anwilu, to jest ogromny rozwój dla Włocławka, dla całej społeczności, dla miasta. Mówimy o zwiększonej, jakby nie patrzeć, wartości podatku, który będzie, który będzie wpływał. Chciałabym tylko podkreślić, że wspólnie możemy więcej. Także bardzo Państwu dziękuję za wsparcie. Jeżeli bywały trudne dni, to zawsze byliśmy razem i zawsze staliśmy bark w bark. Bardzo dziękuję jeszcze raz wszystkim zgromadzonym za przybycie i rodzinie Anwilowej za to, że jesteśmy razem i ciągniemy ten przysłowiowy wózek dalej wspólnie. Bardzo Państwu dziękuję.
Wierząc, że wszystko pójdzie z planem, ja jestem pewna też, chciałabym zaprosić pana prezesa Daniela Obajtka i panią prezes Agnieszkę Żyro o spełnienie takiej formalności, a właściwie no, to musi zawsze być na rozpoczęciu inwestycji, czyli wmurowanie symboliczne aktu erekcyjnego, które odbędzie się na zewnątrz. Rozchylimy ściany, żebyście Państwo mogli Zobaczyć, czy prezesom uda się to wmurować. Media, fotoreporterów zapraszam na zewnątrz. A księdza Michała Krygiera, proboszcza parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny we Włocławku, proszę o poświęcenie placu inwestycji.
No właśnie, co jeszcze się dziwię. Telewizja Narodowa tak działa sprawnie.
Szanowni Państwo, gdybyście zaczekali na miejscu, to dosłownie parę minut.
Marek? Przepraszam.
Ja nie będę mógł grać. Pani będzie pisała, tak?
Tak.
A może pani króciutko zrobić?
No tak, nie bardzo, bo wtedy
Ja zrobię to.
E, prosiłbym tą szmatkę do oliwy, dobrze?
Proszę księdza, proszę.
No, nagrywa pani sobie na telefonie, to, to, to a my chcemy dać do medium, światu, światu, całemu, całemu krajowi.
Drodzy, wspólnie oddajmy się właśnie w modlitwie, powierzmy Panu Bogu też tę inwestycję.
Nie może pani tego schować?
Módlmy się.
Nie może pani, tak?
Błogosławiony i godzien chwały jesteś, Panie nasz Boże. Ty w swojej opatrzności przez mądrość i pracę ludzi udoskonalasz to, co stworzyłeś, a przez ludzkie odkrycia i wynalazki przedziwnie objawiasz swoją dobroć. Spraw prosimy, niech ci, którzy dla ułatwienia swojego życia pragną korzystać z tych dóbr, które tutaj będą, stąd będą wychodziły, niech one w Twoich dziełach rozpoczynają Twą wielkość i całym życiem starają się Tobie służyć. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Panie prezesie, pani prezes, bardzo serdecznie zapraszam o wmurowanie kapsuły czasu, w której oprócz aktu erekcyjnego są też dzisiejsze e, wydania gazet. Gazeta Pomorska, Rzeczpospolita. Bardzo proszę o włożenie do kapsuły tych wszystkich przedmiotów.
Ale proszę nie wchodzić.
O, monety też się znalazły na szczęście.
Musi być szczelnie zaprawa. Jest ciężko bardzo.
Nie. Jestem generalnym.
Bardzo proszę.
Nie no, Asiu, poczekaj.
Wmurowujemy.
Tak.
Może to jest za sto lat.
Tak? No co?
Tak?
Proszę bardzo, pani prezes pierwsza.
I? Mało czy dużo?
Dobrze.
Nadaje się.
Tak, nadaje się.
Pierwsza kielnia poszła.
Ja teraz poczekam na pana prezesa.
No.
Dobrze? Proszę bardzo, panie prezesie, czekam.
Bardzo, a, bardzo dziękuję.
Ależ proszę. I pochwal. Ja
Czasami coś w domu muruję.
Tak? Ja niestety nie. To było całkiem nieźle miejsce.
Dobrze, słuchajcie, to, to już wystarczy.
I jeszcze o.
Dziękujemy bardzo za dochowanie symboliki tego wydarzenia. Dziękuję panie prezesie, pani prezes.